Witam serdecznie wszystkie bliźnięta, bliźnięta słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie bliźnięta? Do dwudziestego grudnia Słońce będzie w znaku Strzelca, czyli yy, dużo się dzieje u Was w sprawach partnerskich i we współpracy z ludźmi. Ym, również przez cały miesiąc Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w znaku Strzelca do połowy miesiąca jeszcze w retrogradacji. Od piętnastego wyjdzie z retro, więc tutaj dużo spraw może być takich, wiecie, może powrócić ktoś z przeszłości, jakiś partner czy partnerka, możecie nawiązać kontakt, może ktoś ze starej pracy się odezwać, czyli tutaj y, dużo, y, no może być też dużo jakichś takich, wiecie, niewypowiedzianych słów. siódmego grudnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wejdzie do znaku Wodnika i ustawi się w trygonie, czyli w cudownym aspekcie do waszego znaku, dając wam nowe szanse i nowe możliwości. Mars przez cały miesiąc będzie w Lwie, czyli w pozytywnym sekstylu do waszego znaku, ale siódmego przechodzi, wchodzi w retrogradację, więc tutaj miesiąc jest bardzo ważny, grudzień. Mamy dwa nowie, jeden pierwszego, drugi trzydziestego, Merkury w retrogradacji do połowy miesiąca, a od siódmego do końca miesiąca i jeszcze dłużej Mars. Więc tutaj można się spodziewać różnego rodzaju, kochani, opóźnień, że różne sprawy się będą odwlekały, tak? Ale zacznijmy od początku, ponieważ miesiąc zaczynamy pierwszego grudnia nowiem księżyca w znaku Strzelca. Yy, <clears throat> czyli naprzeciw waszego znaku, tak? Czyli tutaj może będziecie chcieli rozpocząć jakąś nową współpracę, nową kooperację albo będziecie wchodzili w nową relację. Ym, Trzeba pamiętać, że podczas nowiu Słońce i Księżyc są w trygonie do Marsa, planety energii, siły życiowej, a Mars jest w Lwie, czyli czuje się bardzo dobrze w Lwie. Chce zabłysnąć, chce poczuć się ważny, chce być widoczny, doceniony, zauważony. I tutaj ym, jakby ym, mogą być nowe umowy, nowe kooperacje, możecie poznać kogoś do relacji, tak? Ale podczas y, również tego nowiu Słońce i Księżyc są w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Saturna. Czyli jakby A Saturn jest panem czasu, panem ograniczeń, panem, który nas uczy, tak? Czyli tutaj y, oczywiście możecie y, nawiązać nową współpracę, wejść w nową relację i y, czuć się rewelacyjnie, ale Mars zachęca do kursów, szkoleń, y, do y, jakby edukacji, a y, i do jakby takiej prawdziwej komunikacji, ponieważ lew jest prawdziwy, tak? Y, a Saturn w kwadraturze mówi, licz się z tym, że jeżeli chcesz zabłysnąć, chcesz coś osiągnąć, wymaga do pracy, tak? Wymaga do pracy. Być może awans czy coś takiego, ale to nie wiąże się tylko z tym, że dostaniesz więcej pieniędzy. Na pewno dostaniesz również więcej obowiązków. Czy jesteś tego świadom, tak? Bo to może być, wiecie, duża propozycja, ale no jakby będzie się to wiązało też z jakimiś ograniczeniami, z, z jakimiś wyzwaniami. Więc znów no, daje szansę możliwości, ale też mówi, żeby nastawić się na to, że jest to związane również z jakimiś nowymi obowiązkami. Drugiego, ale już podczas nowej jest to odczuwalne, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się w trygonie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, więc dla Was może to być takie jakieś, wiecie, przełamanie swoich barier, swoich lęków, poczucie wreszcie, że ja jestem ważna, że, że ja mogę coś osiągnąć, że yy, ja wychodzę ze swojej strefy komfortu, więc tutaj, wiecie, nowy Pluton, który wszedł do Wodnika, ustawia się w trygonie do waszego znaku. Już osoby z pierwszych dni znaku już to odczuwają, tak? Ale nawet, tak jak ja zawsze to powtarzam, nawet trygony Plutona wiążą się z całkowitą transformacją, tak? My mamy łatwość tej transformacji i ona przyniesie nam korzyści, ale nie zawsze ona jest łatwa, bo to jest <clears throat> duża zmiana. <coughs> Przepraszam. czwartego grudnia uściśla się ta kwadratura Słońca z Saturnem, tak? Yy, czyli tutaj, no jakby możecie zobaczyć, że nie wiem, jeżeli wchodzicie w nowy związek, to tutaj trzeba coś zmienić, być może partner jest bardziej wymagający, albo nowa współpraca, kooperacja też się wiąże z obowiązkami, więc tutaj warto mieć oczy szeroko otwarte, ale czwartego grudnia Merkury ustawi się naprzeciw Jowisza, który jest w waszym pierwszym domu, czyli wspiera was w zmianach, jest szybki, tutaj dużo jest propozycji, dużo ruchu, może nawet za dużo, tak? Uważajcie, żeby za szybko nie podejmować decyzji, bo to jest jedyny mankament Jowisza, albo za dużo, żeby nie robić rzeczy naraz, tak? Ponieważ tutaj możemy później nie nadążyć. Siódmego, tak jak już wspomniałam na początku, Mars, planeta energii, siły życiowej, wchodzi w retrogradacji w znaku Lwa.
On będzie w tej retrogradacji aż do, aż do dwudziestego trzeciego lutego, ale cały grudzień będzie jeszcze w Lwie. szóstego stycznia cofnie się do znaku Raka i będzie tam cofał się aż do siedemnastego stopnia, czyli Mars cofa się do znaku Raka, to znaczy, że w tym raku jeszcze jest coś do załatwienia. Tutaj będzie chodziło u Was o pieniądze zarabiane przez Was, czy ja czuję się bezpiecznie, czy ja czuję się dobrze. O tym będę jeszcze mówiła w styczniu, tak? Na razie jeszcze w grudniu Mars jest w Lwie. On podczas retrogradacji bardziej działa tak do wewnątrz, czyli Wy będziecie się zastanawiali, czy ja się dobrze czuję w tym otoczeniu, z tymi ludźmi, czy mi się dobrze z nimi rozmawia, czy ja mam dobrą z nimi komunikację, czy ja być może, żeby poczuć się lepiej, warto by było, żebym jakiś kurs, szkolenie skończyła, czegoś nowego się nauczyła i to podniesie moje poczucie własnej wartości. Więc jakby to daje Mars w Lwie. On wróci do Lwa z powrotem w kwietniu dopiero, moi drodzy. I tego siódmego Merkury ustawi się również w kwadraturze do Saturna, a Merkury to komunikacja, współpraca, biznes, tak? Czyli jakby tutaj pierwszego coś się zaczyna, a czwartego już jest zgrzyt, tak? Już y, może się okazać, że no nie wiem, ta współpraca z przełożonym nie układa się tak jak należy, że mają jakieś inne wymagania niż myśleliśmy, albo że przyjdzie nowy szef, tak? I będzie zarządzał zupełnie inaczej, zrobi, nie wiem, jakąś restrukturyzację na przykład. Bo tutaj teraz możemy się, kochani, spodziewać zmian, tak? Jakby jedyne, co pewne w życiu, to zmiana. A ten koniec roku i następny rok przynoszą bardzo duże zmiany, więc trzeba się być na to przygotowanym. Siódmego również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wejdzie do znaku Wodnika i to jest dla Was bardzo dobra informacja. Połączy się również z Plutonem. I to jest taki dzień, ten siódmy, który pokaże Wam, w którym kierunku będą szły te zmiany, tak? Wenus i Pluton się nie lubią, ponieważ yy, Wenus jest delikatna, wiecie, eteryczna, a Pluton to jest taki, no, że trzyma za mordę, ale tutaj te planety są w trygonie do waszego znaku, więc może tak być, że wy, Wenus w Wodniku jest otwarta na zmiany, jest ciekawa świata, chce się uczyć, chce wyjeżdżać. Być może podejmiecie decyzję o wyjeździe za granicę, albo na, o pójściu na studia, albo na jakieś kursy, warsztaty, czy prowadzenie czegoś, wykorzystanie swojej wiedzy, tak? Więc tutaj ten siódmy Wam to pokaże. Ym, piętnastego Słońce ustawi się naprzeciw Jowisza. Po raz kolejny dużo komunikacji, nowi ludzie. Można poznać kogoś nowego do relacji, wejść w nową współpracę. Tutaj u Was, no mówię, dopóki Jowisz nie wyjdzie z Bliźniąt, będzie cały czas się dużo działo, tak? Więc teraz, gdy Słońce jest naprzeciw, jakby Jowisz wzmacnia to Słońce. ósmego Neptun, planeta miłości, duchowości, rozwoju, ruszy do przodu. Neptun jest w kwadraturze do waszego znaku, jak i również Saturn, więc tutaj was ćwiczy, tak? Ym, mówiąc ćwiczy, mam na myśli, że pokazuje wszystkie wasze błędy między oczy. Saturn między oczy wywala, tak? Neptun ym, troszkę zaciemnia, troszkę tworzy taką iluzję, a Saturn teraz to wszystko wam pokazuje, tak? Gdzie w karierze zawodowej, czy to jak się pokazujecie światu, popełniliście błędy? Gdzie myśleliście być może, że będzie inaczej i jest inaczej? Jak to się stało, że nie do końca się czujecie spełnieni, tak? Ym... Także Neptun rusza do przodu i tak jak mówię, no w przyszłym roku on przejdzie do Barana i ustawi się w sekstylu do waszego znaku, więc duże pozytywne zmiany. dwunastego ważne wydarzenie, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się naprzeciw Marsa, planety energii, siły życiowej. Obie planety będą w pozytywnym aspekcie do waszego znaku. Tak jak powiedziałam, Wenus w trygonie, chce się rozwijać, chce wyjeżdżać, chce zdobywać świat. Mars w sekstylu, nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj możecie kogoś poznać. Być może sami rozpoczniecie jakieś kursy, szkolenia, może będziecie je prowadzili. Może będziecie chcieli się czegoś uczyć, podpiszecie nowe umowy, wyjedziecie za granicę albo podpiszecie nowe umowy. Będzie to wiązało się z edukacją, ze szkoleniami. Więc tutaj może być tak, że poznacie kogoś, z kim wspaniale się czujecie, że czujecie, że dzięki tej osobie jesteście innymi ludźmi, świetna komunikacja, współpraca, kooperacja na każdym polu. Ym, trzynastego grudnia Merkury w sekstylu do Wenus, czyli Merkury komunikacja, współpraca, biznes, Wenus miłość, pieniądze, czyli tutaj dobry czas na randki, spotkania, nowe współprace, nowe kooperacje, umowy, szukanie pracy, podpisywanie umów. <clears throat> Mówię, mimo że Mars jest w retro, tak, no ale nie możemy, kochani, zatrzymać świata, bo Mars jest w retro. Tak jak mówię, Mars jest i tak w sekstylu do waszego znaku. Daje wam nowe szanse, nowe możliwości. piętnastego odbywa się pełnia księżyca w waszym znaku, czyli księżyc jest w waszym znaku, słońce naprzeciw w Strzelcu. Tutaj yy, yy, pełnia, yy, czekajcie, bo mam tutaj kartkę. Pełnia idzie do kwadratury z Neptunem, tak? Ym, Czyli tutaj, yy, no powiedziałabym, yy, może być zakończenie jakiegoś okresu, zakończenie jakiejś relacji, która już yy, yy, zobaczycie, że Was ogranicza. Yy, zakończenie jakiejś współpracy, która gdzieś popełnia, to jest zakończenie, tak? Yy, był nów, który był yy, jak bliźniak yy, na przełomie, no gdzieś w czerwcu, koniec maja, czerwiec i teraz coś kończycie, tak? Coś kończycie, co się wtedy zaczęło i tutaj no może być też tak, że kończycie, bo czujecie się ograniczeni, bo czujecie, że to nie jest wasza droga powołania, że to nie jest to, co chcecie robić. Podczas pełni Merkury, <clears throat> planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w trygonie yy, yy, do Marsa, planety energii, siły życiowej. I Merkury wieczorem o dwudziestej drugiej, yy, o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt sześć wychodzi z retrogradacji, więc tutaj być może podczas pełni coś zakończycie, ponieważ pojawiły się nowe szanse, nowe możliwości z łatwością, bo to jest trygon Merkurego do Marsa, nowa współpraca, nowa kooperacja, podpisanie umowy. Czuję się spełniony, szczęśliwy, czuję, że ruszam do przodu, tak? Mimo że ten Mars jest w retro. Więc tak naprawdę pełnia może coś zakończyć, tak? Pełnia no mocno jest u Was pokazane, że chodzi o relacje partnerskie, jak i współpracę z ludźmi, tak? Jest w kwadraturze do Neptuna, więc tutaj może być tak, że zobaczycie też jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa, że ktoś Wam obiecywał coś. Później się okazało, że w ogóle jest zupełnie inaczej, albo zakochaliście się na wiosnę i teraz widzicie, że popełniliście błąd, że to nie jest ta osoba, yy, której się spodziewaliście, bo widzieliście ją inaczej, tak? No to jest też kwadratura. Też trzeba uważać, żeby nie dać się oszukać, tak? Podczas takiego aspektu. <clears throat> Ten aspekt Słońce w kwadraturze do Neptuna uściśla się osiemnastego grudnia, więc słuchajcie, osiemnastego grudnia nie jest dobrym dniem na rozpoczynanie czegoś. Tutaj yy, no, mogą być konflikty w partnerstwie, konflikty we współpracy, kłamstwa, oszustwa. Ktoś może Was zachęcać do czegoś nowego. Nie do końca to musi być y, takie prawdziwe, wiecie. Y, może być tak, że też widzicie to tak, a nie do końca takie jest. No jednak ten Mars jest w retrogradacji, tak? Czyli tutaj może nie działać do końca tak, jak należy. Yy...
dwudziestego jest za to bardzo dobry dzień, ponieważ Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, która jest w wodniku i jeszcze w pozytywnym aspekcie do waszego znaku, ustawia się w trygonie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Czyli to jest szczęśliwy aspekt. Wenus i Jowisz się kochają. Wenus to jest małe szczęście, Jowisz to jest duże szczęście. Przynoszą mm, poprawę finansów, poprawę w relacjach. Tutaj jakby tu rozpoczniesz coś, to może ci przynieść ekspansję, rozwój, tak, że pójdziesz bardzo mocno do przodu. Czyli Wenus w ogóle zachęca was do nauki, do wyjazdów zagranicznych, do nauki języka, do poszerzania horyzontów, kursów, warsztatów. Zresztą Jowisz też was zachęca do rozwoju, tak? Yy, ponieważ jest w waszym znaku raz na dwanaście lat, więc warto wykorzystać jego energię, ale nie bierzcie na siebie za dużo, bo może być tak, że bardzo dużo rzeczy rozpoczniecie, a niewiele skończycie. Stracicie po prostu swoją energię. Yy, dwudziestego pierwszego Słońce przechodzi do znaku Koziorożca i tutaj robi się poważniej, tak? Słońce w Koziorożcu jest poważne, ambitne, pracowite i tutaj porządkuje jakby wasze sprawy finansowe, finanse od partnerów, finanse od urzędów, yy, porządkuje również, bardzo poważnie podchodzi do pracy wewnętrznej, yy, chce nad sobą pracować. Jeżeli się decyduje, to będzie to poważna sprawa, czyli yy, konkretnie weźmiecie się za to, sprawy również finansów od partnera, czyli tutaj to stanie się ważne. I później, w, kochani, w Wigilię niestety o, będzie ścisły aspekt Jowisz w kwadraturze do Saturna. On już jest odczuwalny, tak? To są dwie planety społeczne. Pierwsza ta kwadratura była dziewiętnastego sierpnia. Teraz Wigilię, może tak być, że wiecie, będą jakieś poważne rozmowy, coś się zmieni. Tutaj, wiecie, to przynosi jakby takie urealnienie cen, jakieś podwyżki, jakieś takie ograniczenia też, bo wiecie, Jowisz to ekspansja, Saturn to ograniczenia, tak? Czyli jakieś ograniczenia w biznesie, ym, jakieś takie zawirowania, yy, odradza się takie w, w tym czasie ryzyko w sprawach finansowych czy zawodowych, tak? Jakieś inwestycje, bo tutaj nie wiadomo jeszcze, co się w świecie będzie działo, moi drodzy. Czyli w Wigilię no, mogą być poważne rozmowy przy stołach, ale dwudziestego szóstego grudnia będzie dużo fajniejsze, ponieważ Merkury ustawia się naprzeciw Jowisza. A Merkury to komunikacja, współpraca. Merkury w Strzelcu jest optymistyczny, lubi się bawić.
Yy, naprzeciw Jowisza, który również lubi się bawić i jest optymistyczny, więc drugi dzień świąt już będzie w lepszej aurze. Uwaga, dwudziestego siódmego, bo po świętach Merkury robi kwadrat do Saturna, a Merkury to jest komunikacja, również transport. Saturn to ograniczenia, czyli jak ktoś po świętach będzie wracał, mogą być duże korki, opóźnienia i tak dalej. Może tutaj śnieg zasypie, więc jakby weźcie na to poprawkę, tak? Może być też tak, że strasznie nie będzie wam się chciało iść do pracy, jeżeli pracujecie. Mam nadzieję, że macie rzetkę. Jeśli nie, no może być ciężko. dwudziesty ósmy również nerwowy, ponieważ dwudziestego ósmego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w kwadracie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian. Tutaj mogą być jakieś, wiecie, nagłe, nieoczekiwane informacje w sprawach finansowych. Mm, tutaj zakończenie też jakiejś relacji, bardzo nerwowo, tutaj możecie się o czymś dowiedzieć. No, jakby jakieś kredyty, jakieś podwyżki, nieoczekiwane jakieś sytuacje, które no jakby narażą mocno wasz system nerwowy. Więc tutaj no, dzień jest nerwowy, także zalecam spokój. trzydziestego nów Księżyca w dziesiątym stopniu Koziorożca, czyli drugi nów, tak? Nów, yy, czyli Słońce i Księżyc w Koziorożcu. U was no, mocny nacisk na te sprawy finansowe, pieniądze od męża, żony, pieniądze dziedziczone, pieniądze z ubezpieczeń, pieniądze z banków. Tutaj Słońce i Księżyc są w sekstylu do Saturna, pana czasu, czyli tutaj może jakieś pozytywne informacje dotyczące jakichś kontraktów, jakichś umów. Być może wy też jakby poczujecie swoją wartość i ambitnie podejdziecie do jakiegoś stanowiska i dostaniecie pracę, tak? Uwaga, bo podczas tego nowiu Mars ustawia się naprzeciw Plutona, a to już jest bardzo trudna energia, czyli koniec roku taki sobie. Mars naprzeciw Plutona, Mars w Lwie, jeszcze w retrogradacji, łatwo go urazić, kochani, łatwo go dotknąć. Na swoim punkcie jest bardzo wrażliwy i wtedy atakuje. Pluton też jest agresywny, ale on tak działa bardziej strategicznie, ale dwie te planety, no u was akurat obie będą w pozytywnym aspekcie, dlatego że Pluton jest w trygonie i będzie zmieniał wasze życie, a Mars jest w sekstylu, czyli nowe szanse, nowe możliwości, być może do nauki. Może być tak, że poczujecie się w jakiś sposób do tego zmuszeni. Może poczujecie, że ja nie mam wyjścia, ja muszę coś zrobić, zwiększyć swoje kwalifikacje, bo inaczej, nie wiem, czuję jakieś zagrożenie, tak?
Ale to będzie dla Was dobre. To zmieni Wasze życie, więc jakby dla Was ta energia jest pozytywna. Ogólnie w świecie może nie być pozytywna, tak? Ten koniec roku może przynieść jakieś trudne informacje, ale summa summarum dla Was energie ustawiają się pozytywnie. Także, kochani, przyszły rok daje dużo zmian. Do Waszego znaku wejdzie Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, więc tutaj świat bardzo przyspieszy i wiele bliźniaków, no Uran wielu bliźniakom zmieni życie, ale to jest Wasza energia, Wy to lubicie, Wy to kochacie, ruch, działanie, gadanie, więc, więc, więc tutaj świat przyspieszy i, i nowoczesne technologie przyspieszą i my wszyscy przyspieszymy, także wiecie, to czego my jakby mamy się też uczyć, to do takiego zatrzymywania, tak? Takiego pobycia tu i teraz, takiego wyłączenia wszystkiego i pobycia z innymi ludźmi, w energii, w ich emocjach, w ich cieple, w lesie. Ja jestem tu i teraz, słucham, wącham, odczuwam, żeby, żeby nasz mózg nie zwariował, moi drodzy. Także wy się tego nauczcie, bliźnięta, bo jak Uran wejdzie do bliźniąt, to będzie bardzo szybko. Życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Wykorzystajcie jak najlepiej tą energię Wenus w Wodniku, tak? Tego Plutona, no to macie na to wiele lat, ale bliźnięta z pierwszych dni znaku już to odczuwają. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia.